Siemandero, witajcie w moim pierwszym wakacyjnym wypadzie. Gonię na ZEK, ale wcześniej będę musiał zatankować. I lecimy do pełna. I pełne. Jeszcze nowy koreczek. I gonimy. Jestem na miejscu. Uzbrojony w pocisk. I dzisiaj plaża, woda. Tutaj chyba najczęściej jeździmy oprócz Radawy. Zobaczymy, czy coś dzisiaj znajdę. A, zapomniałem. Dla użytkowników Equinoxa wersja składania elektroniki Transformers. No i będą te takie plastiki do wzmocnienia Sondy, żeby nam się nie wyłamywały te uszy. Zapraszam. Oczywiście sita, noże łopatki, igielnie archeologiczne. Hej. Jeszcze się rozłączyłem. Taki przyszedł pan. Ładnie, fajnie się miło porozmawiało. A na koniec <laughs> wyszło to, że celem tej rozmowy było, żeby wspomóc pana na browara. Ale niestety jeszcze dzisiaj nie zarobiłem tutaj tyle. A z tego co wiem, był nasypany piasek. Wszystkie te głębokie sygnały to są śmieci, które wcześniej zostały, a głębiej są jakieś metalowe, tutaj gdzieś rury. Tak chodzę i chodzę i nic. Chyba pójdę do wody. No i pierwszy sygnał 52, chyba już odkopane. Jest. Złotóweczka. Gitara. A teraz <clears throat> kopiemy kapselka. Trzeba je troszkę wyzbierać. Tam była ta złotówka. Przeszedłem w tamtą stronę. Nic. I zaczynam drugi rząd z powrotem. I właśnie tym drugim sygnałem kopanym jest kapselek. A, przepłuczemy go jeszcze lepiej. Co mamy? Kasztelan. Zabieramy go, żeby nam nie maskował. Jest! Chyba bokiem leżał. Pieniążek. 2 grosze. O proszę. Idziemy dalej. Pocisk robi robotę. <laughs> A teraz tequila marihuan.
Następny kapselek. Znaczy następny, drugi. A pewnie czwarty mój sygnał. Ogólnie czysto. Przeszukane, ale szukamy dalej. A i z braku sygnałów zaczynam troszkę też oczyszczać tą wodę z metali żelaznych. No i mamy wsówkę. O kurde. Sygnał 7,7 żelazo, 7,7 żelazo skaczące. Patrzcie, co wyciągnąłem. To będzie trzeba wyrzucić głębiej. No tak to wygląda po odłamaniu tego syfu z tyłu, ale takich rzeczy się nie zbiera. No i lecimy. Gdzieś tam daleko poleciało. Hej. O, wymęczone, ale jest. Coś chyba jeszcze jest w tym dołku. Mamy 10 groszy. O kurde. Między maskowany troszkę sygnałek. 44, 47. Patrzcie. Kurde, jeszcze się dało coś wygrzebać. O, bo mi zaraz sito ucieknie. Jest sreberko. Piękne. <laughs> Tyle razy tutaj byliśmy, a ono sobie czekało jeszcze i się chowało przed nami. Super.
Szukam dalej, może coś jeszcze będzie, może zawieszka. No i obok tego łańcuszka EB wyciągnięte. O, i widzę, że jeszcze i kawałek szkła. A ja szukam dalej, <laughs> ale jestem normalnie w siódmym niebie. Szukam dalej, hej. <laughs> Wiecie co, nie uwierzę. Tutaj był ten pierwszy sygnał, pierwszy łańcuszek. Teraz dosłownie 2 metry, 2,5 metra obok. Sygnał 41, 40. I patrzcie, to się już przepukało nawet samo. <laughs> Fakt faktem tych medalików parę się znalazło samych. <laughs> Kurde, double. Piękne. Super. No i tym razem jakaś folia aluminiowa wyszła. No ale wszystkie takie jeszcze nie mamy. Praktycznie jest początek sezonu, ale jeszcze mało kto się kąpie, plażuje. Więc tych sygnałów dużo nie ma i trzeba kopać te wszystkie takie niepewne, foliowe. No jak widzicie, się to opłaca. Hej. No, <clears throat> ostatniego filmiku minęło chyba z pół godziny. Też mam problemy ze słuchawkami. Nie idzie dźwięk na słuchawki albo przerywa. Ale teraz się trafiło 50 groszy. Ja jeszcze chwileczkę i gonię. Raz, że się źle chodzi. Jeżeli chodzi o wygodę, gdzie dźwięk przerywa albo w ogóle go nie ma, trzeba patrzeć na ekran. A po drugie też mnie czas troszkę z czasem.
Cienko, ale może coś jeszcze znajdę. Jest 50 groszy. Świeżynka. I jeszcze mi bije chyba coś obok, czyli będzie depozyt. I to chyba już ostatnie odkopanie, bo a coś jest dalej. 51, 50. To może dam szeroki kąt. I kopiemy. Może będzie złotówka. Już widzę, mam to w sicie. Nie. Teraz jest 10 groszy. Ale jeszcze zobaczymy. Aha. Jest. O, to można powiedzieć, że dzisiaj nieźle posypało. Jest i złotóweczka. Do zobaczenia. No i krok do przodu. Jest 1 złoty. No kochani, czas kończyć. Znalazłem chyba jeszcze 50 groszy i 10 groszy bodajże. No niestety dwie rzeczy się nałożyły. Brak czasu. No i co? Złote słuchawki. Do zobaczenia na podsumowaniu. Witajcie na podsumowaniu. No, jak na nasze warunki to nawet posypało. W pieniążkach 4,83. Troszkę szkła. Kapsle, które gdzieś zostały w torbie, resztę wyrzuciłem do kosza. No i najpiękniejsze, kurde, już dawno było coś ciekawego, jakaś biżuteria i piękne dwa łańcuszki. No, udało się. Zobaczymy, one są jeszcze mokre. Zobaczymy, ile ważą. No, 8 gram jakieś. I gitara. Dzięki za uwagę i zapraszam do następnego filmu. Hej!